Hej wszystkim, z tej strony Pola, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a to znowu omówienie środowe aktualizacje, coś tam tu, nowe koniki, Araby, chyba tylko, nie wiem, a nie, jeszcze inne, Morgany chyba, podejrzę. Dzisiaj weźmiemy sobie, musimy jakiegoś konia wziąć, który nowe sprzęty, więc musimy mieć, a możesz mieć to? <gasps> Możesz. Dobra, to zaczynamy. Dobra, możliwe, że coś kupimy, bo są piękne te sprzęty, bo są mega pastelowe i mi się podobają właśnie pastelowe. Dobra. Więc tak, o głowie, ile nowych, ale zielonemu pasuje i niebieskie. Kurde, teraz nie wiem, które by wybrać, jakbym miała kupić. No, żółtemu też pasuje. Dobra, zostawmy te żółte. Czaprak. Nie no, żółty chyba. Może ten, a może ten w ogóle. Zielony? Czy mega... Kurde. Te dwa podobają. A już dobra, zostawmy ten zielony. O głowie zielone. No załóżmy na razie takie. Siodło. O mój Boże. To może? Nie. Są jakieś jeszcze trochę? Są. No i jest komplet. No nie mega ładne, ale dobra. Na razie nie kupujemy sprzętu. Może kiedyś, ale koń to wątpię, że kupimy. Bo ja nie przepadam za tą rasą za bardzo. No Morgana jednego mam małego słodziaka, a tak to nie, bo za bardzo właśnie spokój. Za bardzo za nimi nie przypadam, więc mam tylko jednego. Ale dobra, chodźmy w końcu zobaczyć te konie, a nie gadać. Dobra, już się boję, co to jest, co dodało nam, ale już spodziewam się, że będą ładne. O, tu. Mu, me, me, me. To Srebrnych Polan. Miasto Srebrnej Polan. Poczekajcie, bo muszę to znaleźć.
Jak to nie będzie to, to musimy jechać pieszo, ale mam nadzieję, że to. Bo ja tam już nie wiem za bardzo. Mam nadzieję, że to... <gasps> No nie. Co jest jeszcze bliżej? Nie no. Nie wierzę, że ja tego nie znajdę. Dobra. Stop. Bo tu mam mały... Co, ja nie mam młyn? No nie mam. Dobra, to ja do Jarchalem jedziemy. Z Jarchalem tam. Ale jestem zdziwiona, że nie mam. My mamy jednego Araba, ale tak to no za bardzo nie przypadam. Wolę takie konie. Na przykład wolę konie takie bez animacji i w ogóle takie. No, mi się podoba właśnie piszczyk ich i no. Więc na bank nie kupimy. Mam jednego, bo on mi się tylko podoba. Tak to już się zastanowimy. O, dodatkowe konie. Co chodziło z tym z fryzjerem, to ja nie wiem. Ale serio, akurat na tym Arabie pięknie wygląda sprzęt, więc no. Szybko koniki zobaczymy. Bo dla was szybko nagrywam, bo nie mam za bardzo trochę czasu. Ostatnio nie ma czasu za dużo, więc szybko to omawiamy i będziemy kończyć. Zostałem się psiknąć. Dobra. Jezu, dobra. Tu są. <gasps> Widzę je. Kurde, czy ten był? Ja już nie wiem. Nie no, dobra. To są nowe. Więc mamy takiego, który mi się no nie podoba, ten też nie. Ta krówka też za bardzo nie, ten też nie. Jedyne, jaki by mi się miał, jakiego bym miała z nich kupić, to jak już to tego, ale no nie przypadam. Więc nie, nie, nie. Więc nie kupuję.
Dobra, widzę. Jezu, widzę. Kurde. Bo... Dobra, więc takie, jakie mają fryzury? Jakie mają fryzury? No, takie jak zawsze. Dobra, więc to by było na tyle z tego odcinka. Dzisiaj takie szybkie. No, mam nadzieję, że Wam się podobał i trzymajcie się i cześć!